Tematem mojego dzisiejszego omówienia będzie drugi już film Piotra Szulkina, Golem z 1979 roku. Jest to film bardzo podobny w swojej tematyce do Obioba, Koniec cywilizacji, późniejszego filmu Piotra Szulkina. Tylko że tutaj mamy więcej symboli, więcej metafor i przyznam się szczerze, nie rozumiem co najmniej połowy z nich. Nie tyle, że samych symboli, co ich znaczeń, ale to mi kompletnie nie przeszkadza doceniać ten film, jeśli chodzi o gatunek polskiego science fiction. Tak jak już to mówiłem przy okazji mojego pierwszego omówienia filmu Szulkina, tego reżysera po prostu trzeba docenić za to, za jaki gatunek się wziął i za to, że jako jedyny polski reżyser potrafił robić dobre science fiction, biorąc pod uwagę to, jakie możliwości techniczne miał do wykorzystania. Ten film mówi o produkowaniu ludzi. Wielu osób uważa ten film za polski Blade Runner przed Blade Runnerem Ridleya Scotta. I powiem, że coś w tym jest, bo jednak wpaść na taki pomysł w 1979 roku, gdzie Blade Runner powstaje bodajże 2 lata później, czy 3, w tym konkretnym momencie nie pamiętam, no to naprawdę może być przejawem nawet geniuszu reżysera i scenarzysty w jednej osobie w tym przypadku. I za samo to trzeba ten film, i zresztą też o tym mówiłem, większość filmów Szulkina docenić. Dzisiejsze próby polskiego science fiction to jest właśnie jakieś science fiction, tylko nie w tym pozytywnym znaczeniu tego słowa. Wracając do fabuły, rzecz dzieje się po wybuchu bomby atomowej. Wiadomo, że mamy skażony świat i tak dalej. Jednak lekarze, starając się ulepszać społeczeństwo, które ostało się po zagładzie nuklearnej, zaczyna robić eksperymenty na ludziach, robiąc ich duplikaty, mówiąc językiem Blade Runnerowym, replikantów. I takim duplikatem jest Pernat, główny bohater grany przez Marka Walczewskiego. Po przebudzeniu się w szpitalu ucieka na wolność i trafia na ludzi, których znał oryginalny Pernat, więc ci ludzie dla niego są kompletnie nieznani. I to od razu widać po zachowaniu Pernata. I powiem też, że wielką rolę w takim dobrym ukazaniu tego, że Pernat jest kompletnie nieprzystosowany do współżycia z innymi osobnikami, z innymi osobami, jest rola Marka Walczewskiego, jego gra. Naprawdę to jest bardzo dobry casting. Ktoś, kto na to wpadł, wykazał się dużą i bardzo dobrą intuicją. W pozostałych rolach zresztą mamy całą plejadę znanych aktorów. Mamy tutaj Andrzeja Seweryna, Krzysztofa Majchrzaka, Mariusza Dmochowskiego, czy choćby Wojciecha Pszoniaka. Ja w opisie przy ocenie na Filmwebie napisałem ciekawostkę a propos tego, że w tym filmie występuje Paździoch i Stępień. No chyba nikomu nie muszę mówić, którzy aktorzy to są i co to są za pomnikowe ikony popkultury polskiej. Bohaterowie z moich jednych z ulubionych polskich seriali komediowych. Jeśli chodzi o Świat według Kiepskich, no to to są tylko początkowe sezony. Później się to już dla mnie stało nieoglądalne. A drugi to 13 posterunek, mój chyba ulubiony polski serial komediowy ever. Nawet lepszy od Miodowych Lat. Scenariusz w tym filmie jest, tak jak już trochę o tym wspomniałem, mówiąc o samym pomyśle na film, no jest odważny na pewno, wyprzedzający Zachód, wielką hollywoodzką maszynę, jeśli chodzi o pomysł produkowania ludzi. W tym sensie produkowania ludzi, że nad tym pracują inni ludzie, a konkretnie lekarze, specjaliści. Bo oczywiście były w Ameryce filmy o inwazjach z kosmosu, które powodowały to, że ludzie mieli swoje własne klony, ale te klony były kosmitami. Chociażby inwazja porywaczy ciał bodajże. To właśnie tego typu film. Więc już wcześniej próbowano oczywiście ten temat około replikowania się ludzi poruszać, ale taki konkretnie tego aspekt chyba pierwszy wykonał Piotr Szulkin właśnie. Nie wiem, czy na 100% tak jest, no ale jeśli chodzi o polskich reżyserów, jest tak na pewno. To jest niepodważalne. Jeszcze o scenariuszu mówiąc, to współscenarzystą jest tutaj Tadeusz Sobolewski, którego wyróżnia fakt, że to jest jedyny przez niego współpisany scenariusz filmowy. Tym bardziej jest to trochę rozwalające czaszkę. Tu ogólnie dodam, że na pewno lepiej jest mieć jeden napisany film, ale za to naprawdę dobry, niż kilka, ale napisanych do dupy. To jest chyba oczywiste. Także brawo dla pana Sobolewskiego. Ogólnie jeszcze mówiąc o samym filmie, no to ma tą samą wizualną cechę, która występuje w większości filmów Szulkina, czyli specyfika dobrania charakterystycznego oświetlenia, barw, kolorów, zdjęć, które wykorzystuje operator w filmach tego reżysera. No to wszystko tutaj jest nieprzypadkowe. Muzyka jest nawet dosyć intrygującą sprawą, bo współkompozytorem jej był Józef Skrzek, kompozytor znany z grupy grającej progresywnego rocka, blues rocka. Chodzi mi tutaj o grupę SBB, którą raczej mogą kojarzyć już tylko starsi melomani. I słuchać tutaj wpływy oryginalnej muzyki rozrywkowej w tej ścieżce dźwiękowej. Ta ścieżka dokłada jeszcze do tego specyficznego klimatu tej produkcji. Jeśli chodzi o czas trwania, to nie jest to długi film, jak prawie żaden, jeśli jakikolwiek film Szulkina, który zazwyczaj robił filmy krótkie, tak też i ten należy do tej grupy, ale nic temu filmowi nie można odebrać, jeśli chodzi o wyrazistość i nawet jeśli trwa niecałe półtorej godziny. Jest to kolejny udany film science fiction w połączeniu z dramatem i pytaniami nad kondycją ludzkości, nad tym, na ile jednostka może posiadać swoją własną wolę, a nie być tylko marionetką w rękach innych, bardziej wpływowych i rządzących tym światem ludzi. A jeśli człowiek dodatkowo uzmysłowi sobie, że Takie pytania zadawał polski reżyser w 1979 roku, czyli 16 lat przed Terrym Gilliamem i jego filmem 12 małp, który niedawno też omawiałem. To jest naprawdę duża sprawa. I to jest już kolejny polski film, z którego Polacy powinni być dumni. Bo sądzę, że robiłby też wrażenie na innych odbiorcach niż tylko Polacy, gdyby go pokazać gdziekolwiek na świecie. Nawet dzisiaj, tyle lat po premierze. Kolejny film, który warto poznać. To tyle ode mnie dzisiaj. Do usłyszenia prawdopodobnie już jutro. Na razie.